Rozciągamy. Indywidualnie każdy sobie podejdzie. Pierwsze dwa płotki w skipie na dwa kroki, dwa, dwa, dwa. Następnie ogólnie. Raz, dwa i startuję sobie indywidualnie środkową bramę. Hop, hop, dwa, hop, hop, dwa. Dwa, dwa pierwsze i dwa drugie obudnie. Tak. Obudnie. Przejście ze skipu na dwie nogi. Tak. Rozciągamy. Marcin!
Jeszcze!
Jeszcze!
Daj, daj! No!
Brawo!
Patrzek, no dojdź do ile jest jak tam!
Brawo! Wojtek, stań!
Wiśnia! Wiśnia, ho!
Jeszcze krok do tyłu.
Stój! Daj,
Karny! Dobra, Dało się wyjść z wolnego, to karny musi.
Kurwa, Kiwacki!
Dobra,
Brawo, super! Kurwa, ma!
Zespół się przygotowuje do jutrzejszego meczu przeciwko Czarnym po, Połaniec. Myśmy tam dość wyraźnie wygrali w zeszłej rundzie, ale to nie może być żadnym, żadną wskazówką dla nas. To w tej lidze łatwych meczy nie ma. I jutro ten mecz na pewno nie będzie, nie będzie łatwy. Stąd no, ja oczekuję od drużyny takiej koncentracji na sto procent, bo tylko, tylko to tutaj może nam przynieść trzy punkty. Na pewno nie jest, na pewno jesteśmy faworytem tego jutrzejszego meczu, natomiast często nie jest to sytuacja łatwa. Prawdopodobnie tutaj przeciwnik przymuruje własne przedpole. To będzie wymagało od nas ataku pozycyjnego. Warunki na dzisiaj są już trudne. Myślę, że jutro również będą trudne. Dlatego ja tu wszystkich uczulam na, na, na ciężki mecz. No. Z tego, co, z tego, co ta liga pokazuje, to tu po prostu nie ma łatwych meczy i tu, tu z każdym, z każdym zespołem trzeba się naprawdę w, mocno wystarać o, o, o zwycięstwo. Z, na pewno wygrana jutro jest naszym celem, natomiast no, boisko, boisko po, pokaże, pokaże prawdę. Kadrowo wyglądamy nie najgorzej w tym momencie, w zasadzie poza Marcinem Morawskim, który wciąż, wciąż się rehabilituje po, po, po kontuzji przywodziciela i, i, i młodzieżowcem Tomkiem Knapem, no to, no to wszyscy pozostali są tutaj, są tutaj do dyspozycji i, i to na pewno napawa, napawa optymizmem. No, jeszcze jakieś tam może jeden czy dwa drobniejsze urazy są, ale, ale, ale myślę, że to nie stanie na przeszkodzie, żeby jutro, żeby jutro ci zawodnicy zagrali. No ja pomimo pogody tutaj serdecznie wszystkich na jutrzejszy mecz zapraszam. Myślę, że myślę, że warto, warto oglądać drużynę Przeboju, pomimo że, pomimo że pewnie w tej rundzie gra trochę w kratę, ale na własnym boisku spisuje się nieźle i tego, myślę, trzeba jutro od nas oczekiwać. Dziękuję.